Zaczęło się od tego, że gdzieś dwa lata temu, wyglądając z okna sypialni, zobaczyłem dziwne kręgi. W tym roku okazało się, że to nie są jedyne i gdzieś tutaj widać trochę więcej. W tym samym czasie mniej więcej stwierdziłem, że wspominając tamten czas, uszkodzeniu uległ czujnik ruchu w jednej z lamp na budynku. Właśnie tej. Do tego nawiązałem tylko, co się dzieje. Dzisiaj już widać wyraźniej, że odległość tych obiektów, tych kręgów, w relacji do tych dwóch większych, które są troszeczkę dalej, wynosi około ośmiu metrów. Same te kręgi wynoszą około trzy metry. Próby w ubiegłym roku, żeby te nierówności zamknąć, skończyły się tym, że w tym roku się nic nie zmieniło. Tu jest jeszcze następny krąg, trochę słabiej widoczny, który jest mniej więcej w linii z tamtymi kręgami. Idę teraz prosto, które są tutaj w tym miejscu.